Siema, dzisiaj jesteśmy na G four Skins, zrzucimy sobie tutaj skrzyneczki od chłopaków z Bungie na bitwy, na jakiegoś underdoga i tak dalej i sprawdzimy, czy uda się coś tutaj od nich ciekawego zyskać, bo potrafią na pewno te skrzynki coś ciekawego zapodać. Oczywiście przypominam, strona, jak i film tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jak taką osobą jesteś, to nie zapominaj, że tutaj w zakładce kod promocyjny możesz sobie wpisać kod Svert i masz z nim pięć procent więcej przy doładowaniu, jak i również darmową skrzynkę Milspec na start, jak ciebie na stronie nie było. A ja nie przedłużam, lecimy sobie na tą bitewkę. W ostatnim odcinku bitewki nie było, to postanowiłem, że dzisiaj sobie zrobimy. No i akurat od chłopaków z Bungie coś, czyli możemy w sumie, co my tu mamy? No mamy Ginolda na przykład, no i sobie takie dwie wrzucimy. Mamy sobie box, mamy sobie stop. I też się zastanawiam, czy wrzucać na przykład takie, to może nie z Bungie, ale od ekipy z Bungie. No to Mario jest od ekipy z Bungie. Teraz ch- chyba. <laughs> Grają razem co chwilę i na odcinkach są, więc możemy to tak zaliczyć. Bandura. Eee, możemy również sobie też tutaj dodać e, Ginolda, jakiegoś Amara, jakiegoś Wronka. No i myślę, że tak możemy w sumie to zrobić. No tam od... No od chcenia możemy jeszcze dodać pykę. O tak o, niech sobie będzie. Ustawmy je sobie ładnie tutaj kolejnościowo. No i na czterech graczy underdog, bo ich na underdogu jeszcze nie brałem. <clears throat> Także zerknijmy, jak to oczywiście się potoczy. A tobie widzu, a bo zawsze zapominam na początku wspomnieć, że w opisie masz yy, wyma- znaczy wymagania, no taką listę, gdzie możesz zobaczyć, jak zgarnąć jedną kostkę, czyli Falchion Knife Ultraviolet, drugą, czyli Gut Knife'a Slaughtera, albo rękawiczki, motoglovesy, żółw. Także jeżeli któreś chcesz rzeczy z tych zgarnąć, to zajrzyj sobie w opis, bo masz tam opisane co, gdzie i jak. I co trzeba spełnić oczywiście, żeby taki udział sobie wziąć. Także zerkaj se. No dobra, a my tutaj widzimy, że że, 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 że na razie prowadzę, nie? Bo mam najmniej. O to chodzi w naszym oczywiście trybie underdog. Widzę, że się znowu trochę bitwa przycięła i będziemy tak czekali, zanim to przeleci. Nie podoba mi się to. Mm. No, że taka, o teraz przerwa, już to powinno lecieć, a ten, bym musiał odświeżyć stronę, ale no nie wiem, czy mi bitwy nie przyspieszy wtedy, więc no po prostu już sobie damy radę.
Nie, dalej chyba prowa-, nie, nie prowadzę. Ten prowadzi. Bot Arnold. Dobra, odświeżam, bo mnie to zdenerwuje. O, git. Ty, ale przyspieszyło mi i kurwa trafiłem Blood in the Water. Nie, no nie podoba mi się ta sytuacja, stary. Nie, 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 nie. Ten Sunset Storma, ten odleciał, ale bot Ryan musi coś dropnąć. Dobrze. Bardzo dobrze. I jeszcze bot Arnold coś. Niech mu wpadnie. Nie, kurwa, nie mi. Koniec, koniec. Ej, poczekaj, poczekaj. Proszę. Nie wierzę. Ale jaka bitwa w ogóle tutaj wyszła. sześć tysięcy trzysta złotych. No niezła ta bitewka. I te amary i wronki tak strasznie dobrze dały, także sobie je wrzućmy na przykład. Ej, kurwa. Wiem, o kim zapomniałem. <laughs> No bym zapomniał, nie? O mózgu operacji. Dobrze. To tam go nie było w tamtej bitwie. Zrobimy sobie tutaj. No dramat. Dobra, Amar. To dalej jest underdog, przypominam, czyli musimy mieć jak najmniej. Ej, widzę, że jest za głośno, kurde, otwieranie te. Oj. Uuu, fejdzik. Dobrze, Arnold, dobrze. I jeszcze Henry dropi z Merganiego A W P Boom i w tym momencie wychodzimy na prowadzenie. Yy, podoba mi się to na pewno. Na ten moment przynajmniej. Jeszcze są wronki przed nami, a one też kosy jakieś potrafią rzucić i o tym się przekonaliśmy w poprzedniej bitwie. Yy, no na razie jest git. No i no, dropnij coś. Dobrze, że tą kosę chociaż dropłeś, ale to chyba... Ja pierdzielę, no gdybym, gdybym nie dropnął tych rękawiczek, to bym tą bitwę miał. Po co mi te rękawiczki, stary? Po co mi te rękawiczki? Dobra, zróbmy sobie ostatnią bitewkę. Czyli dwa wronki, bo najdroższa skrzynia z tych wszystkich. E, na czterech graczy i zostawiam zwykłą, że ja będę miał teraz najwięcej. E, zostawiam już na razie tego underdoga, bo ostatnio go ciągle robię. No i potrafi dać, ale też potrafi zrobić tak jak dzisiaj.
No dobra, to się w ogóle nie popisało u nikogo. Kolejna skrzynka. No i tyle by było. Kurde. <laughs> Także ja wam bardzo dziękuję oczywiście za obejrzenie odcinka. Przypominam, że macie do zgarnięcia dwie kosy i rękawiczki w maju, także jeżeli chcecie sobie zgarnąć, to zajrzyjcie sobie w opis, przeczytajcie i zróbcie, co tam potrzeba. No i oczywiście przypominam, żebyście sobie używali kodu promocyjnego Svert, bo fajne bonusy macie, no i oczywiście e, mi pomagacie. Także ja wam bardzo dziękuję. Do usłyszenia w następnym filmie. What a shit, elo.